Dzień dobry Państwu, Tomasz Pietryga, to jest Rzecz o Prawie. Moim gościem jest Jerzy Bańka, prawnik Związku Banków Polskich. Witam, panie mecenasie, bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy oczywiście o wczorajszym wyroku Trybunału w Luksemburgu. Jakie wnioski Związek Banków Polskich ma po tym orzeczeniu?
No cóż, Związek Banków Polskich jest zadowolony przede wszystkim, że Trybunał w swoim wyroku nie powtórzył tez zawartych w opinii Rzecznika Generalnego, które to tezy wówczas tak zbulwersowały sektor bankowy.
Czyli ten złoty frank.
Głównie chodziło o ten produkt hybrydowy w postaci kredyt w złotych według oprocentowania według LIBOR-u. Tego tutaj nie ma i tutaj wprost Trybunał stwierdził, że w jego ocenie byłoby to niezgodne z prawem krajowym. I to jest bardzo ważna konstatacja. Druga to ta dotycząca nieważności, bowiem stwierdzenie nieważności tutaj wyraźnie przybijają się takie nuty, że priorytetem powinno być utrzymanie umowy, natomiast nieważność w sytuacji takiej ekstremalnej, bowiem podaje się,
Znaczy o ekstremalnej to sąd nie powiedział, z tego co pamiętam, to nie było tam takiego sformułowania, że to jest jakaś...
sąd w każdym razie wyeksponował, Trybunał wyeksponował to, że konsument musi być bardzo dobrze poinformowany o skutkach nieważności po to, aby mógł podjąć decyzję co do tego, czy utrzymać umowę w mocy, czy zdecydować się na nieważność.
No tak, ale to nie jest ekstremalne, to nie jest to określenie.
I ale to jest istotne, bowiem do tej pory konsumenci działali w dużej niewiedzy, czy też
Zaciągając takie kredyty chociażby.
pod wpływem różnych takich demagogicznych wręcz twierdzeń doradców, czy raczej pseudodoradców,
Mhm.
różnych adwokatów, radców prawnych, niestety takich, którzy na siłę poszukując klientów, a którym nie zawsze stawało kompetencji, byli po prostu wprowadzani w błąd. Chociażby wątek przedawnienia, rozpoczęcia biegu przedawnienia.
To może, panie mecenasie, to może tak byśmy tak po kolei dojdziemy do tego przedawnienia. Ja chciałem pana zapytać, bo no, mamy wyrok, sąd powiedział generalnie, można unieważniać, można zmieniać. I co, Związek Banków Polskich, państwo żeście się pewnie spotkali, czy macie jakąś strategię, co z tym zrobić teraz?
Panie redaktorze, o strategiach to ja nie będę panu tutaj mówił. Natomiast mogę powiedzieć o tym, jaka jest ocena Związku Banków Polskich co do tego orzeczenia.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim nie będzie żadnego automatyzmu w zakresie przewalutowania czy też unieważniania tych umów.
Mhm.
To tylko w tych przypadkach, gdzie sąd stwierdzi, że umowa zawiera klauzule abuzywne, oczywiście z inicjatywy klienta, kiedy klient pójdzie do sądu. I wówczas, gdy sąd stwierdzi, że są owe klauzule abuzywne, będzie taka możliwość stwierdzenia nieważności bądź też utrzymania tej umowy na warunkach dotychczasowych, ale za zgodą oczywiście konsumenta, za zgodą klienta. I to jest ważna konstatacja.
Czy już jakieś szacunki związek robił odnośnie ile takich umów może być, czy w ogóle, czego się spodziewacie teraz?
Panie redaktorze, jak praktyka orzecznicza polskich sądów pokazuje, to nie ma tutaj także żadnego automatyzmu, bowiem nawet ci, którym się wydaje, że posiadają klauzule abuzywne, po weryfikacji przez sąd, po zbadaniu konkretnego przypadku może się okazać, że tutaj tej abuzywności nie ma, bowiem sąd akurat nie dopatrzy się rażącego naruszenia interesów konsumenta i wówczas ten zarzut abuzywności przecież upada. Musimy o tym pamiętać, więc podkreślam raz jeszcze, to orzeczenie odnosi się wyłącznie do tych przypadków, gdzie została stwierdzona abuzywność w konkretnym przypadku, w konkretnym, no lub zostanie stwierdzona.
Mhm. Znaczy, lub zostanie stwierdzona, bo tego, znaczy zazwyczaj zostanie stwierdzona, no bo pewnie jeszcze z tych spraw, tak, ale
Nie podzielam tego poglądu, że zazwyczaj, bowiem dotychczasowa statystyka jednoznacznie wskazuje, że tylko około 10% procesów prawomocnie zakończonych, prawomocnym wyrokiem było na korzyść tak zwanych frankowiczów.
tak, ale też musi pan, panie mecenasie, ale musi pan przyznać, że z tego samego badania, bo to jest badanie Związku Banków Polskich, na które pan się powołuje, że w ostatnich latach wyroki w pierwszej instancji, jeśli chodzi o rację frankowiczów, jednak gwałtownie rosły
O tym trzeba pamiętać. To jest prawdą, że w ostatnim czasie w związku było kilka takich wyroków, ale to zobaczymy.
na korzyść frankowiczów. Więc to jest tak. Mamy teraz wyrok, który wzmacnia ich argumentację w Luksemburgu. Mhm.
Poczekamy, zobaczymy, jak będzie kształtowała się owa linia orzecznicza. Na ten moment na pewno ten wyrok Trybunału jest poddawany pogłębionej analizie także przez sędziów, polskich sędziów sądów powszechnych i sędziowie będą podejmowali stosowne decyzje, mając na względzie także ten wyrok. Ale powtarzam raz jeszcze, on dotyczy czterech konkretnych pytań zadanych przez konkretny sąd w konkretnej sprawie. Niewątpliwie będzie to przez wzgląd na autorytet Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej rzutowało na linię orzeczniczą, ale nie przewiduje jakiejś radykalnej zmiany.
No ja z tego, co wiem, to jednak wyroki Trybunału w Luksemburgu wiążą polskie sądy, więc one nie będą mogły sobie dowolnie do tych kwestii podchodzić.
Panie redaktorze, trudno w tej chwili, <laughs> abyśmy toczyli...
No jest to pewna zasada, która jest...
Nie.
Tak jak uchwały Polskiego Sądu Najwyższego. Oczywiście ta droga jest, sąd może polski mieć inne zdanie, ale wówczas musi skierować także zapytanie prejudycjalne do Trybunału i nigdy nie wiadomo, czy Trybunał nie zmieni zdania.
No, prejudycjalne.
No także samo jak w polskim Sądzie Najwyższym ta linia orzecznicza czasami zmienia się i to bardzo radykalnie.
Czy w związku z tą całą sytuacją rozważa Związek Banków Polskich wypracowanie jakichś rozwiązań, nazwijmy to ugodowych, czyli takich propozycji <clears throat> dla klientów, dla frankowiczów, czyli nie idźmy do sądu, załatwmy sobie tutaj to między nami, między bankiem a klientem. Czy to w ogóle jest taki scenariusz rozważany?
Oczywiście różne scenariusze są rozważane, jednakże musimy mieć na względzie dotychczasowe doświadczenia. Otóż poszczególne banki kierowały do swoich klientów oferty w zakresie polubownego rozwiązania pewnych problemów, proponując atrakcyjne warunki przewalutowania kredytów. Jednakże w tej atmosferze, która była wytworzona wokół tego problemu, w tym także obietnice polityków, no skutecznie zniechęcały klientów do tego, aby podejmować w ogóle rozmowy nawet z bankiem, jako że było przeświadczenie, przekonanie, że drogą ustawową dojdzie do przewalutowania owych kredytów po kursie z dnia zaciągnięcia. To skutecznie blokowało jakiekolwiek rozmowy w zakresie polubownego rozwiązania tego problemu.
No tak, ale z drugiej stronie, panie mecenasie, no, bankierzy krytykowali jakiekolwiek bardziej radykalne zmiany ustawowe, które by szły na korzyść frankowiczów, jeśli chodzi o ustawę. Ona wyszła taka nijaka dla nikogo tak naprawdę, znaczy na pewno nie dla frankowiczów. To może to był błąd i trzeba było jednak troszeczkę się cofnąć już na etapie, kiedy ta ustawa była przygotowywana.
Panie redaktorze, ustawa miała charakter uniwersalny, a banków zaangażowanych w te kredyty jest kilkanaście. I w każdym banku były inne zupełnie regulacje, inne produkty, inne czynności operacyjne, inne zasady, inna kultura, krótko mówiąc, bankowości. I to rzutuje na tę ostateczną ocenę, czy mamy do czynienia z abuzywnością, czy też nie.
Mhm.
Stąd też ustawa nie mogła rozwiązać w sposób uniwersalny problemu.
To może nie dało się takiej, czyli nie dało się takiej ustawy, czyli nie dało się takiej ustawy napisać tak naprawdę. Czyli to nie wina polityków.
Absolutnie tak. Nie chciałbym <laughs> wchodzić w tej chwili na ścieżkę polityki i natomiast chcę, kontynuując odpowiedź na pańskie pytanie, powiedzieć, że na pewno poszczególne banki w tej chwili zastanawiają się, czy Czy też może przygotowują już specjalne oferty dla swoich klientów.
Czyli tak może się zdarzyć.
Tego wykluczyć nie mogę, ale na ten moment nie mam takiej wiedzy.
Mhm.
Natomiast Związek Banków Polskich na pewno takich inicjatyw nie będzie podejmował, bo nie jest do tego władny.
No ale opiniuje pewne działanie i jeżeli takie ruchy pojawią się ze strony banków, czy propozycje Związek Banków Polskich poprze,
Związek Banków Polskich na pewno będzie aktywnie wspierał banki, będzie doradzał, będzie uczestniczył w roli swoistego pośrednika, negocjatora.
no właśnie. Ale doradzał, jeżeli będą propozycje, żeby pójdziemy na ugodę, to będzie doradzał za czy przeciw?
Panie redaktorze, sektor bankowy, poszczególne banki jako instytucje zaufania publicznego są zainteresowane dobrem swoich klientów i spokojem, także bezpieczeństwem prawnym. To jest warunek
Różnie to bywało w przyszłości, ale...
sine qua non prowadzenia działalności bankowej.
Mhm.
Zatem jest to zupełnie naturalne, że takie działania będą podejmowane. Zresztą, jak wiemy, znamy apel także pana prezesa Niechciała, prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który o tym wspomina i na pewno tego typu wezwanie nie pozostanie bez odpowiedzi.
Mhm. Proszę mi powiedzieć taką rzecz, bo jednym ze scenariuszy po tym wyroku Trybunału w Luksemburgu jest właśnie to unieważnianie umów. Czy banki, jeżeli takie unieważnienie rzeczywiście będą, czy banki, myśli pan, że będą wychodziły również z roszczeniami w stosunku do takich klientów, którzy unieważnili umowy?
Naturalnie.
Mhm.
To jest zupełnie naturalne i to będą dwojakiego rodzaju chociażby zachowania. Wszystko będzie zależało od tego, jakie jest saldo, czy kredyt został spłacony całkowicie, czy też pozostaje jakaś kwota do spłaty. To jest oczywiste, że zgodnie z zasadami ogólnymi kodeksu cywilnego w przypadku stwierdzenia nieważności umowy strony nawzajem zwracają sobie uzyskane świadczenia, ale mamy do czynienia ze szczególnym towarem, jakim jest pieniądz.
Mhm.
Chodzi o wartość pieniądza w czasie, więc niewątpliwie bank będzie również dochodził zwrotu stosownego wynagrodzenia za korzystanie przez klienta z powierzonych mu środków, wówczas w formie kredytu.
Mhm. Mhm.
Liczymy, że to także w sposób znaczący wpłynie na podejmowane decyzje, ewentualne decyzje procesowe przez klientów banków, ale także może być okolicznością, która będzie sprzyjała zawieraniu porozumień ugodowych z bankiem.
A co z przedawnieniem? Bo tutaj chyba kodeks cywilny mówi o 3 latach.
No tak, tutaj nie termin przedawnienia, nie czas przedawnienia jest ważny, ale początek biegu przedawnienia.
Otóż w tym wypadku to orzeczenie, i gdyby zapadło także orzeczenie o stwierdzeniu nieważności umowy, to ono będzie miało charakter jednakże konstytutywny.
To właśnie.
Zatem dopiero od daty, w naszym przekonaniu, od daty tego orzeczenia zaczyna się bieg przedawnienia, czyli 3 lata. Zatem nie są prawdziwe te twierdzenia niektórych ekspertów, czy też pseudoekspertów, którzy wywodzą coś zupełnie przeciwnego,
Od momentu podpisania umowy. Taki jest.
że banki nie będą miały możliwości dochodzenia zwrotu wypłaconych pieniędzy z uwagi na upływ biegu przedawnienia.
Mhm.
Chciałbym tutaj odwołać się do gazety, do pańskiej gazety, do gazety Rzeczpospolita, gdzie jest wypowiedź pani profesor Ewy Łętowskiej, która także w tej kwestii odnosi się bardzo przejrzyście, bardzo klarownie.
A znaczy, ale ona. Nie, ona, nie, rozmawialiśmy, panie prezydencie, przed programem, ona nie jest, ta wypowiedź nie jest przesądzająca, więc ona tutaj <laughs> pani profesor nie mówi wprost, że tak jest.
Pani profesor nie jest sądem, ale jest wybitnym prawnikiem, o ogromnym autorytecie, wybitnym cywilistą.
Ale że oczywiście, że tak. Tak, ale to jest, wydaje mi się, że to jest interpretacja pana, panie mecenasie, niż nie wynika to wprost z słów pani profesor.
I proszę, ja to czytam dokładnie, ale bardzo szybko.
Ja też czytałem.
<laughs> Panie redaktorze, Związek Banków Polskich dysponuje dwiema bardzo poważnymi ekspertyzami w tej sprawie co do skutków orzeczenia nieważności umów.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj jesteśmy, i sektor bankowy jest doskonale przygotowany do ewentualnych procesów w tej sprawie. Zapewniam pana.
Czyli wydaje się, że to może być jakieś kolejne zarzewie sporów sądowych, może być właśnie spór o interpretację dotyczących czasu przedawnienia, momentu.
Niewątpliwie tak, ale to już jest domena prawa krajowego, to nie dotyczy prawa europejskiego i tutaj także linia orzecznicza sądów powszechnych jest ustalona i poglądy doktryny także.
Mhm.
Więc ja nie mam żadnych wątpliwości, że te spekulacje, jak to można zrobić dobry interes na kredycie frankowym, czyli wziąć kredyt i go nie oddać, bo takie są właśnie pomysły, one spalą na panewce.
Nie. A jak z solidarnością banków, proszę jeszcze mi powiedzieć, bo jeżeli teoretycznie założymy, że klienci będą chcieli unieważniać i na przykład zwracać kwoty części tych kredytów, albo banki będą chciały, żeby te pieniądze zwrócić, no to inne banki, które nie mają kredytów frankowych, czy będą oferowały na przykład takim osobom, które są w sporze z bankiem, nowe kredyty właśnie na pokrycie tego roszczenia frankowego?
Panie redaktorze, no funkcjonujemy na wolnym rynku.
Czyli solidarności nie ma.
Nie, nie, to w żadnym razie i być nie może, bo to by oznaczało swoistą zmowę.
Wręcz i tego typu praktyki są nie tylko zakazane, ale są niemożliwe na wolnym rynku, jako że konkurencja jest najlepszym regulatorem.
Mhm. Mhm.
Także nie dopuszczam takiej nawet myśli i takich pomysłów na pewno nikt nie ma.
Niektórzy prawnicy, powołując się na jedno z orzeczeń sądu w Gdańsku, doradzają swoim klientom, żeby, <coughs> którzy złożyli już pozwy lub którzy złożą pozwy w najbliższym czasie, żeby w tym czasie zawieszali spłacanie kredytu. Czy pan słyszał pan o takiej praktyce zawieszanie kredytu do czasu wydania prawomocnego orzeczenia?
No nie, cóż, w mojej ocenie ja zawsze bym się obawiał złych doradców, jako że źli doradcy mogą nas wyprowadzić w pole na manowce. Absolutnie odradzam takie praktyki, jako że one będą skutkowały przede wszystkim tym, że w infinito zakończy to się eksmisją z mieszkania, które zajmujemy.
Bankowy tytuł egzekucyjny został zakwestionowany przez Trybunał.
Nie mówię o bankowym tytule egzekucyjnym, ja mówię o podjętych krokach prawnych, które spowodują w stosunkowo szybkim terminie <clears throat> przepraszam, wydanie stosownych wyroków, a po drugie narastanie odsetek karnych, czyli ten dług kumuluje się.
Mhm.
Ja nie znajduję, <clears throat> przepraszam, żadnej racjonalności w takiej radzie, dlatego powtarzam raz jeszcze, unikajmy złych doradców, bo ich będzie coraz więcej.
Mhm. Znaczy był wyrok sądu w Gdańsku, który uznał taki... Mhm.
Widzimy natrętne reklamy, nachalne reklamy różnorakich kancelarii albo nawet pseudokancelarii,
No ale panie mecenasie, no banki też chcąc, żeby ktoś otworzył konto, czy wziął kredyt, też mają nachalną reklamę i to jest pewien rynkowy standard w tej chwili, tu nie ma co się dziwić.
ale to jest reklama oparta na prawdzie, panie redaktorze.
No, jeśli chodzi o frankowiczów, tutaj zdania są podzielone, czy tak było rzeczywiście, już wracając do początku naszej rozmowy.
Ja nie mam wątpliwości co do tego.
No ale niektórzy mają, dlatego chodzą właśnie do sądu i są roszczenia.
Dlatego moim prawem i obowiązkiem jest dawanie rad, które są wiarygodne, które są racjonalne i przestrzeganie przed podejmowaniem pochopnych decyzji, po to, aby nie wpaść z deszczu pod rynnę, jak to przysłowie mówi.
Mhm. Panie mecenasie, na końcu jeszcze zapytam o to, czy jest jakiś czas, wy państwo rozmawiacie w Związku Banków Polskich, kiedy banki ustalą jakieś wspólne stanowisko, właśnie jeśli chodzi, czy będą jakieś propozycje ugodowe, czy raczej to nie należy się tego spodziewać w najbliższym czasie?
Panie redaktorze, wykluczam tak zwane wspólne stanowisko, bo takich możliwości nie ma.
Mhm.
Każdy z banków indywidualnie przygotowuje swoją strategię, analizuje na ten moment treść tego orzeczenia, Zna doskonale kondycję swojego portfela kredytowego oraz ryzyko związane z ewentualnymi procesami sądowymi.
Bank indywidualnie. Mhm.
Zna także, ma doświadczenie co do tego, czy te umowy utrzymują się w sądzie, czy też nie, i będzie przygotowywał stosowne na pewno propozycje.
A czy sektor bankowy będzie się zwracał do ustawodawcy o jakąś interwencję ustawową, czy to jest już wykluczone?
Nie widzimy takiej potrzeby, chyba że takie inicjatywy będą podjęte przez odpowiednie organy państwa.
Tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jerzy Bańka, prezes Związku Banków Polskich, był moim gościem, a ja zapraszam na poniedziałek na godzinę 9 na Rzecz o Polityce.